Dwa produkty pielęgnacyjne marki Yokaba, które musisz poznać, zanim przyjdzie lato. Krem do rąk o zapachu peonii, dostępny w wersji z pompką i w takiej mniejszej torebkowej. Jest to krem nie tylko do dłoni, ale również do ciała, który nie tylko przepięknie pachnie, ale ma w sobie też malutkie drobinki, które przepięknie lśnią na opalonej skórze, więc będzie to taki must have na całe ciało tego lata. Dodatkowo jest to krem, który przepięknie nawilża. Drugi produkt to jest Golden Pearl Oil, czyli olejek z drobinkami złota. Możesz go stosować na całe ciało, również na twarz. Daje efekt przepięknego rozświetlenia. Co ważne, jest to olejek, który daje efekt suchego olejku. Po jego aplikacji on się pięknie wchłania i nie macie tłustych i lepkich dłoni. Te dwa produkty to jest coś, co tego lata musisz mieć w swojej kosmetyczce, żeby roztaczać się przepięknym, naturalnym błyskiem. Dajcie znać, czy znacie te produkty, a może macie coś innego do polecenia, co tego lata planujecie nosić na swojej skórze.